Witam Państwa bardzo serdecznie, wróżbita Maciej. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję w ogóle za to, że zostałem zaproszony do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I chciałbym tym samym właśnie zaproponować moją koszulę, którą wystawiam na aukcję właśnie w tym roku. Drodzy Państwo, jest to koszula jak najbardziej zbliżona mojemu sercu. Przez wiele lat towarzyszyła mi w trakcie programów telewizyjnych. Bardzo często była gościem w różnych rodzaju spotach telewizyjnych i często Wy, widzowie, widzieliście właśnie mnie w tej koszuli. Od początku kariery telewizyjnej tak naprawdę była przy mnie i przy moim sercu. Drodzy Państwo, zapraszam serdecznie do mojej aukcji, tym bardziej, że pomagamy też innym i mam nadzieję, że znajdą się chętne osoby, które będą chciały mieć albo na pamiątkę, albo po prostu ją nosić, albo po prostu zakupią ze względu na to, że chcą pomagać innemu człowiekowi.